Dzisiaj mała prezentacja, jak wydać 4,3 miliony złotych fundacją Pawła Kukiza. Zaczniemy przedstawiać nasze ustalenia. To jest właściwie już gigantyczne śledztwo wokół fundacji, której twarzą jest Paweł Kukiz. Możemy mówić potocznie, zgodnie z postanowieniem sądu apelacyjnego, że jest to fundacja Kukiza. Długo czekaliśmy na to uzasadnienie. To jest to uzasadnienie prawie 10 stron, mocno się sąd apelacyjny rozpisał, ale chciałbym Państwu na wstępie, zanim przekażę i moje wyliczenia w zakresie przepływów finansowych wokół fundacji, zaprezentować takie opracowanie, taką analizę prawniczą przygotowaną przez jednego z opolskich adwokatów, który właściwie tłumaczy i odkłamuje całą narrację Pawła Kukiza, który będąc permanentnie w tak zwanym mylnym błędzie dezinformuje opinię publiczną o tym, że rzekomo on wcale nie przegrał. I tak po kolei. Prawomocnie wygrałem po prostu ten proces z Kukizem o fundację i mogę cały czas zgodnie z prawem mówić, że to jest fundacja Kukiza, bo Paweł Kukiz jest jej twarzą. Także tutaj po kolei możecie Państwo zobaczyć, że zarówno w odbiorze opinii publicznej Kukiz jest twarzą fundacji, on to wszystko firmuje, to dzięki Kukizowi do fundacji popłynęły rządowe pieniądze i nie ma z czym polemizować. Bardzo mi przykro, że Paweł Kukiz nie potrafi poradzić sobie z porażką. Każdy polityk powinien umieć konsumować zwycięstwa i dźwigać porażki. Jak widać, Kukiz nie trzyma ciśnienia, no ale co zrobić? Człowiek, który ma problemy z wiarygodnością, tak będzie się zachowywał. Polecam tą lekturę, bo to bardzo ułatwia analizę tego obszernego dokumentu uzasadnienia sądu apelacyjnego. I jeszcze raz podkreślę, można mówić wprost, że to jest fundacja Kukiza. Idźmy dalej. Mamy również bardzo ciekawe pismo, drodzy Państwo, z prokuratury okręgowej Wydziału Organizacyjnego, z którego dowiadujemy się, że moje zawiadomienie do prokuratury w sprawie nierzeczywistej siedziby Fundacji Pawła Kukiza. To był ten moment widziany przez całą Polskę, kiedy przyłapałem Kukiza na tym, że fundacja, którą firmuje, właściwie nie ma rzeczywistej siedziby. I zobaczcie Państwo, co się dzieje. Tutaj prokuratura informuje, że co do wskazanej fundacji, zgodnie z zawiadomieniem, zachodzą wątpliwości co do rzeczywistego prowadzenia działalności oraz co do zgodności danych ujawnionych w Krajowym Rejestrze Sądowym z istniejącym stanem faktycznym i zleca wykonywanie takich działań sprawdzających w charakterze karnym i pozakarnym innej prokuraturze w Brzegu. Więc jak widać, moja praca poselska, zawiadomienia w tej chwili znajdują odzwierciedlenie w pismach prokuratury. Natomiast jest jeden szczegół, na który chcę bardzo zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o to pismo prokuratorskie. Zobaczcie Państwo datę.
Okazuje się, że prokuratura chce uzyskać te informacje z zawiadomienia o możliwości pojawienia się nieprawidłowości do dnia 30 października, czyli 15 dni po wyborach. Po prostu to jest moim zdaniem skandal, bo w tak newralgicznej sprawie jak transfer publicznych pieniędzy do fundacji bez na tamten czas rzeczywistej siedziby, no bo pod tym adresem 88A nie można było znaleźć skrzynki na listy. Myśmy tam pukali, dobijali się do tej, jak gdyby na ten adres, nikogo tam nie było i niestety dowiemy się, jakie są dalsze czynności prokuratorskie już po wyborach. Ale co istotne, prokuratura sprawą się już zajmuje. Ja zadałem Fundacji Kukiza pytanie o dostęp do informacji publicznej i otrzymaliśmy odpowiedź. To jest ten dokument w oryginale. Przygotowaliśmy skan tego dokumentu, żeby pokazać Państwu, jakim klientem władzy jest Paweł Kukiz. I patrząc na te przepływy, warto zwrócić uwagę na pewne ciekawostki. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów robi ten przelew na prawie 4,3 miliona, o czym wiedzieli wszyscy, ale to nie jedyne przepływy finansowe, którymi karmiona jest Fundacja Kukiza. Zobaczcie, Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej przelewa gigantyczne kolejne pieniądze i to wszystko dzieje się z udziałem instytucji stricte państwowych, w tym Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych S.A. To jest naprawdę cały mechanizm finansowania publicznymi pieniędzmi działalności Kukiza i między innymi jest w to zaplątany Narodowy Bank Polski i tutaj znajdujemy również ciekawostki. Nie chodzi tylko o pieniądze przekazywane Kukizowi, ale również o takie rodzynki jak 11 sztuk kamizelek kuloodpornych dla Pawła Kukiza od NBP-u. Oczywiście jest też Ministerstwo Obrony Narodowej, Zasobów Agencji Mienia Wojskowego, są to liczne darowizny. I tu moje wątpliwości budzi nie tylko przekazanie 4,3 miliona złotych, ale również powierzenie projektu na ponad milion złotych fundacji, która nie ma żadnego doświadczenia w tak dużych projektach. O czym już mówiłem ostatnio. Tym razem proponuję zwrócić uwagę na te trzy pozycje. Zobaczcie Państwo, NBP oraz Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. Czy to są statutowe zadania tych instytucji, przekazywanie Fundacji Kukiza pieniędzy i darowizn? Dlaczego wykraczają poza, w moim mniemaniu, swoją właściwie ustawową delegację? Dlaczego zajmują się jakąś działalnością sponsorującą Kukiza?
No i co z tego wynika? Że właściwie Fundacja Kukiza Potrafisz Polsko została uczyniona przez rząd PiS, przez centralne instytucje go dofinansowujące jako kuriera do Ukrainy. Kukiz, drodzy Państwo, był zwykłym kurierem do Ukrainy. Tak jak firmy kurierskie wożą paczki, tak Kukiz woził dary, które otrzymywał od instytucji państwowych na Ukrainę, pełniąc rolę kuriera w kamizelce kuloodpornej. I po co to wszystko było robione? To jest właśnie, bardzo mi to zastanawiało. Dlaczego te instytucje jak NBP, jak właśnie wspomniany depozyt papierów wartościowych Kukizowi przekazywał te wszystkie gifty dla Ukrainy. I co się okazuje? Chodziło o ocieplanie wizerunku Pawła Kukiza. Chodziło o to, żeby go pokazać w rządowej telewizji, w TVP, w charakterze człowieka, który niesie pomoc, a de facto oprócz tego, że przewoził tą pomoc w roli kuriera, całe to działanie miało na celu, moim zdaniem, również jak gdyby takie systemowe ocieplanie wizerunku Pawła Kukiza. Ja wspomnę, że wielu z Państwa, którzy pomagali Ukrainie, nie doczekali się materiałów w TVP. Paweł Kukiz miał tutaj prawdziwe laurki. Idźmy dalej. I dochodzimy już do bardzo ciekawych momentów. Tutaj mamy tabelę zestawiającą dane sprawozdań z fundacji za lata 2020-2023 z zaznaczeniem darowizn od osób prawnych. I zobaczcie, Kukiz i jego fundacja w tej odpowiedzi, której wyniki dzisiaj prezentujemy, oczywiście nie udzielił nam odpowiedzi, jakie podmioty przekazywały darowiznę na 1 000 000 złotych. W związku z powyższym przygotowaliśmy jeszcze kolejny nowy wniosek o dostęp do informacji publicznej, ponieważ na poprzedni nie doczekaliśmy się klarownej odpowiedzi i w dalszym ciągu w tych wyliczeniach nie potrafimy odnaleźć miliona złotych, który wpłynął na działalność Kukiza. Dlatego Paweł Kukiz oraz inni przedstawiciele tej fundacji zapowiadali pełną przejrzystość. To miała być absolutnie transparentna działalność, bez żadnych podejrzeń. Więc w tej odpowiedzi na moje pytanie o dostęp do informacji publicznej żeśmy się kompletnie tego nie doczekali. Dostaliśmy odpis wydatków bez podania szczegółowej wartości, co jest również naszym zdaniem bardzo nietransparentne. Mamy na szczęście ogólną sumę wydatków i to jest istotne, wydatków na dzień 2 września 2023, czyli już po ujawnieniu braku rzeczywistej siedziby fundacji. Jak widać, te 4,3 miliona złotych przekazanych fundacji wydatkowano już z tej kwoty delikatnie ponad 1 000 000 złotych i do szczegółów za chwilę wrócimy, ale zobaczcie Państwo, tak wygląda transparentność Fundacji Kukiza. Mamy tutaj pozycję na przykład wynagrodzenia za obsługę prawną projektu, wynagrodzenie osoby obsługi administracyjnej, wynagrodzenie koordynatorów, wynagrodzenie zakupu, zakupy sprzętu, zakupy kamer, i masę różnych pozycji, które nie są rozbite na poszczególne koszty, ale służą konsumowaniu powierzonych Kukizowi pieniędzy na kwotę ponad 1 100 000 złotych. Wracając jeszcze do naszej odpowiedzi, którą otrzymaliśmy od Pawła Kukiza, mamy tu, drodzy Państwo, prawdziwy hit. Powiem, że jak to przeczytałem, to musiałem najpierw usiąść, a potem się ze śmiechu rozpłakać. Dowiadujemy się, że Paweł Kukiz otrzymał te pieniądze na oczywiście Instytut Demokracji Bezpośredniej, który jest, uwaga, konstrukcją intelektualną. Instytut Demokracji Bezpośredniej jest to konstrukcja intelektualna, w ramach której realizowane są określone działania. Nie posiada odrębnej osobowości prawnej, w związku z czym powołanie go formalnie nie spowodowało kosztów. Nie wiem, ilu z Państwa nas ogląda i ile Wasz konstrukt intelektualny jest wart, ale konstrukt intelektualny Fundacji Kukiza wart jest 4,3 bańki. No i co ciekawe, w związku z czym nie generują kosztów, kiedy tworzą ten konstrukt intelektualny, co nie oznacza, że już funkcjonowanie tego konstruktu intelektualnego, jakim jest Instytut Demokracji Bezpośredniej, jako projektu nie generuje kosztów. Przy czym nie są to koszty działania jako organizacji, a koszty podejmowanych działań. No, ciężko jest to przeciętnie inteligentnej osobie zrozumieć, niemniej jednak tak to wygląda. No i tutaj mamy wycinek kosztorysu z poszczególnych wydatków na konstrukt intelektualny Kukiza. I jak widzicie Państwo przed sobą, najbardziej kosztochłonną pozycję, jaką tutaj znajdujemy w realizacji tego konstruktu intelektualnego fundacji, jest to kwota 1 150 000 na platformę głosowania elektronicznego. To jest właśnie ten konik Pawła Kukiza. I kiedy zaczęliśmy badać sprawę, to okazuje się, że wycinek tego odpisu dotyczącego platformy do elektronicznego głosowania z oferty zadania publicznego, ta fundacja potrzebę jej istnienia uzasadnia tym, że na rynku nie ma tego typu podobnych rozwiązań, że nie ma takich rozwiązań, więc Paweł Kukiz nie szukał ich razem ze swoją fundacją, które byłyby dystrybuowane za darmo, takie platformy do e-votingu. No jednak muszą Państwo wiedzieć, że stworzenie takiej platformy po prostu generuje koszty i również będą to koszty nie tylko na pozyskanie środków na jej stworzenie, ale też na utrzymanie platformy, która jeżeli nie będzie w dalszym ciągu PiS rządził, prawdopodobnie nie znajdzie środków na swoje utrzymanie i 1 150 000 pójdzie zwyczajnie do kosza, prawdopodobnie tego obok wejścia do fundacji.
I co tutaj znajdujemy? Oni się zobowiązują do utrzymania tej platformy z własnych środków w okresie 5 miesięcy. No naprawdę trwałość konstruktu intelektualnego za miliony złotych wyceniają na 5 miesięcy. Potem mają się starać o zdobycie innych środków z źródeł na finansowanie tej platformy. Ale jak pokazaliśmy, innych źródeł, jak te, które są przed nami ukrywane na milion złotych, nie ma. Są tylko te źródła z państwowych instytucji, które cały czas pompują pieniądze na konstrukt intelektualny Pawła Kukiza. Dlatego zadaliśmy sobie trud i postanowiliśmy zweryfikować, czy czasem Paweł Kukiz nie chce od nowa wynaleźć koła, ponieważ no, sprawdziliśmy w Google, przy użyciu Google'a, czy można znaleźć jakieś narzędzia do e-votingu, które są już stworzone, dostępne na rynku i okazuje się, że tak, Kukiz chce ze swoją fundacją wynaleźć koło na nowo i istnieje masę różnych platform e-votingowych dostępnych, już gotowych, na które nie trzeba wydawać publicznych, gigantycznych pieniędzy. Potem nie trzeba również wydawać na utrzymanie techniczne tego projektu intelektualnego, dostosowanie do bieżących przepisów i nieprawdziwych i nieprzewidywalnych innych przypadków, które wiążą się z funkcjonowaniem takiego oprogramowania. I co tutaj możemy znaleźć na slajdzie? Po prostu a propos tej platformy do e-votingu możecie Państwo sobie wygooglować, jest tego po prostu pełno. Idąc dalej, mamy tutaj uruchomienie platformy do e-votingu i a propos tego uruchomienia, to zadanie zostało powierzone jak gdyby przez, mamy te informacje ze strony lub bezpośrednio.pl, czeskiej spółce. Drodzy Państwo, i to jest kolejny hit, absolutny hit. Pieniądze, które dostał Kukiz od Morawieckiego, są wydawane przez czeską spółkę. Możecie się naprawdę zastanawiać, dlaczego czeska spółka. Trudno nam było znaleźć na to odpowiedź, ale przeanalizowaliśmy dokładnie, czym jest ta czeska spółka, jak się zajmuje. No i tak, więc odwiedziliśmy stronę internetową tej czeskiej spółki, która nazywa się Cyber World Space i która do końca roku powinna zarobić z samego konstruktu intelektualnego myśli 1 150 000. I na pierwszy rzut oka wygląda ta spółka całkiem przyzwoicie. Oczywiście ma ładną stronę internetową, ale zerknęliśmy sobie w portfolio, bo zastanawialiśmy się, czy taka czeska spółka, przez którą Kukiz wydaje pieniądze z fundacji, której jest twarzą, jest właściwie jakimś okrzepniętym podmiotem w takiej działalności. I co tutaj znajdujemy? Kiedy przeglądnęliśmy portfolio, okazuje się, Że ta firma nie pokazuje żadnych konkretnych realizacji, lecz opisuje je w sposób dość ogólnikowy. I proszę zobaczyć samodzielnie, to jest właśnie portfolio ze strony i bardzo istotna data, słabo widoczna na prezentacji, więc ja ją tutaj przytoczę. Moją uwagę właśnie przykuł ten szczegół, że wszystkie wpisy w portfolio tej spółki, która ma do końca roku wydać ponad 1 000 000 złotych z publicznych pieniędzy, są datowane na dzień 21 maja 2023. Co to oznacza? Drodzy Państwo, oznacza to, że umowa, która została zawarta przez fundację z tą spółką, datowana jest na 9 maja. Czyli najpierw zawarli umowę, a potem stworzyli rzekome portfolio. Tak wygląda transparentność procesu wydawania pieniędzy. I to jest moim zdaniem szok a propos całej sytuacji. Na slajdzie mamy również screeny z czeskiego Ministerstwa Sprawiedliwości. To jeszcze fragment portfolio i ta data. I proszę bardzo, co tutaj się dowiadujemy o tej czeskiej spółce? Wszystkie dane, które teraz przytoczę, są właśnie z Ministerstwa Finansów Republiki Czeskiej. I mamy tutaj do czynienia z ciekawym łańcuchem zmian struktury właścicielskiej tej spółki. Zmiany właścicielskie następują na stanowisko prezesa. I mamy tak, 22 stycznia 2021 roku zostaje ta spółka założona przez panią inżynier Dorotę Kukuczkę-Jurzyca, legitymującą się czeskim adresem zamieszkania. I już w lutym 2021 roku, po miesiącu, zmienia ona nazwę na Cyber World Space i jednocześnie prezesem tej spółki zostaje Polak, mieszkający w Polsce pan, który nazywa się Marcin Krzysztof Gawlas. Następnie w marcu 2021 roku miało miejsce najpewniej zmiana właściciela, ponieważ zgodnie z uchwałą niejaki pan Krzysztof Pietrzyk jako jedyny udziałowiec ustanowił siebie prezesem rzeczonej spółki i następnie na tym stanowisku nie zabawił zbyt długo, bo już 15 lipca 2023 roku pan Marcin Krzysztof Gawlas jako jedyny udziałowiec ustanowił siebie prezesem, którym jest do dziś. Czyli Kukiz wydaje pieniądze przez czeską spółkę, której właściciele wymieniają się własnością tej spółki i mają do wydania ponad 1 000 000 złotych. Mamy kolejny tutaj slajd i to jest wycinek ze sprawozdania finansowego dotyczącego przychodów tej czeskiej spółki do wydawania pieniędzy Kukiza i realizowania elementów projektu. I za rok 2021 Czyli przez większość czasu przed prezesurą pana Krzysztofa Pietrzyka spółka zarobiła 3 miliony czeskich koron. Imponujące, prawda? 3 miliony czeskich koron, ale to jest kwota w rzeczywistości około 593 tysięcy złotych. W związku z tym nie jest to wcale jakiś gigantyczny przychód ani zysk. Na slajdzie mamy kolejne sprawozdanie finansowe tej czeskiej spółki i w 2022 roku ta spółka zarabia już zdecydowanie mniej. Spada na zyski w okolicach około miliona czeskich koron. No mi jest bardzo przykro, że ja mówiąc o Fundacji Kukiza muszę podawać stawki w koronach, muszę mówić o czeskich adresach, no ale tak to dzisiaj funkcjonuje, czyli niecałe 180 tysięcy złotych. Dlatego kiedy przeglądniemy wycinek kosztorysu z oferty zadania publicznego, które zawarty został w 2023 roku z Fundacją Potrafisz Polsko, między tą spółką a Fundacją Potrafisz Polsko na ponad 1 milion złotych, znajdujemy ciekawą pozycję i to również mnie bardzo zainteresowało. Tam jest taka pozycja, która wskazuje na to, że już fundacja, właściwie konstrukt intelektualny Instytutu zapłacił tej czeskiej spółce 250 tysięcy złotych kaucji. Kaucji. W związku z powyższym warto po prostu zapytać, w jaki sposób został wybrany przez konstrukt intelektualny Fundacji Kukiza ten konkretny czeski podmiot do realizacji zadania e-votingu, czyli wynalezienia koła na nowo. I dlaczego akurat ta spółka? Dlaczego nie są to przejrzyste sprawozdania i dlaczego w dalszym ciągu nie potrafimy, mimo odpowiedzi ze strony fundacji, które miały uczynić ich wydatki i przepływy transparentne, nie potrafimy odnaleźć tego miliona złotych. O to będziemy Państwa dopytywać. Ja myślę, że po tej prezentacji Paweł Kukiz powinien rzeczywiście, tak jak mówił to wielokrotnie w mediach, przede wszystkim oddać te 4,3 miliony złotych albo zapewnić, że te pieniądze po prostu nie wyciekają w żaden sposób, bo prezentując moje ustalenia możecie mieć Państwo bardzo różne wnioski.